Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale, na którym pokazuję stare gry, więc zapraszam dzisiaj na kolejny unboxing. Zanim jednak jeszcze otworzymy sobie tę paczkę, to bardzo Was proszę, żebyście w tym momencie dali łapkę do góry, zasubskrybowali mój kanał i jeśli yy, któraś z tych gier Ci się podoba, chciałbyś ją mieć, no to dawaj znać yy, yy, po prostu do mnie na priv, na Messengerze lub na maila. Ale również zapraszam do komentowania. Każdy komentarz jest ważny. Jeśli nie masz, nie wiesz co ciekawego napisać, równie dobrze możesz dać kropkę lub napisać komentarz dla statystyk K D S, jak to inni piszą na innych kanałach na YouTubie. Dzięki temu mój kanał się rozwija i się będzie wyświetlał po prostu innym osobom na YouTubie. Także zapraszam do komentowania, zostawiania suba i łapek do góry. A teraz zobaczmy, co my tutaj mamy. Aha, nie będzie łatwo tutaj się dobrać, jednak tu jeszcze uci- trzeba uciąć. Dobrze, proszę Państwa, mamy PlayStation trzy w wersji F A T. Być może model... Nie, to nie jest ten model z kompatybilnością, to jest zwykły ten model już. Zwykły F A T bez wstecznej kompatybilności. Trochę tu się styropian posypał, więc już zgarniam. Yy, gdzie jest model wymieniony? Na dole chyba powinien być, tak? C E C H L zero cztery. Postaram się to pokazać. O, chyba teraz właśnie widać bardzo dobrze. O, jest nawet ostrość już. No, więc to jest ten oto model. Trochę brudny, ale to wiadomo, do przeczyszczenia. Yy, I mamy również Xboxa trzysta sześćdziesiąt. cztery gigabajty tutaj są. Yy, będzie zasilacz i pad. A tu napisane mamy co jeszcze w nawiasie. Uszkodzona bateria w padzie, tak? A, battery damage. No to jasne już wszystko. Aha, to jeszcze model mogę pokazać przecież jeszcze. Model jeden cztery trzy dziewięć. Chyba taki sam co w poprzedniej paczce był. czternaście trzydzieści dziewięć. Mam nadzieję, że będzie to widać. Momencik. Tu na tej czarnej etykiecie po tej stronie. O właśnie, czternaście trzydzieści dziewięć. Dobrze. I do niego właśnie jest ten oto padzik z uszkodzoną baterią, jak sama tutaj ta naklejka mówiła, ale jest. Są również dwa pady do PlayStation trzy. Co ciekawe, takie niebieskie, bardzo ładne, fajnie się prezentują, jak dwa są identyczne. Bo co innego, gdybyś miał jeden czarny, drugi na przykład czerwony lub niebieski, to wtedy już tak odbiega. Ale jak są dwa takie same, mimo że to nieoryginalne pady, ładnie to wygląda i nawet przyjemny plastik jest. Nawet, nawet nieźle jest. Jeśli o tutaj yy, te tworzywo, jeśli chodzi o ten temat. Nawet nieźle się to trzyma w łapach.
I jeszcze jeden jest tutaj padzik do Xboxa, ale widzę, że jest kolejny jeszcze Xbox, więc to pewnie będzie do tego. Kolejny Xbox trzysta sześćdziesiąt, zaraz zobaczymy jaki model, czy taki sam, czy inny. Pewnie taki sam. Y, tu mamy teraz dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, y, no i plus padzik, tym razem sprawny i tutaj, yy, k-, yy, zasilacz. Więc model też taki sam, czternaście trzydzieści dziewięć, więc już nawet nie będę pokazywał, ale tak samo napisane mamy tutaj. I zasilacz właśnie. I zasilacz jeszcze do tego drugiego Xboxa. Chociaż tu końcówki brakuje z jakiegoś powodu. No nie ma końcówki tutaj. Chyba że do tego przyczepione, ale nie, jedna tylko jest. No to tutaj nie ma końcówki, no. No nic. Tu mamy coś ciekawego. To jest chyba ładowarka do padów właśnie na Xboxa. A to też chyba ładowarka, po prostu zwykłe kable U S B, chyba tak. Nie, to są do PlayStation trzy w takim razie. Nie, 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 to są do PlayStation trzy, bo tutaj jest na U S B te zwykłe. Więc to tutaj do PlayStation trzy ląduje. I jeszcze mamy jedno PlayStation trzy. No dzisiaj nie, nietypowo. Kurde, zobaczcie, za każdym razem jak te paczki przychodzą, to za każdym razem co innego jest. Więc dlatego to lubię nagrywać i pokazywać. Jest znowu wersja F A T. PlayStation trzy, zaraz zobaczę jaki model, czy taki sam jak wtedy. Chyba inny tutaj, C E C H M zero trzy. Tam było chyba L zero trzy, tutaj jest M. Pewnie czymś się różni, ale czym to nie powiem. Ja na PlayStation trzy, jeśli chodzi o jakieś modele, to się nie znam. Nawet w przypadku P-, P S dwa tak nie do końca się znam. P S jeden to raczej najbardziej moje klimaty. No dobrze, to T P S trzy idzie tutaj. No niestety będziemy musieli rozdzielić te pady. No jeden będzie do jednej konsoli, drugi do drugiej, no. Rozdzielamy bliźniaki. O, rozdzielamy bliźniaki. No dobrze, mamy gry. Xbox One, y, Call of Duty Ghosts. To też było na trzysta sześćdziesiąt i na P S trzy. Być może na P S cztery również jest. Y, PlayStation trzy, Shift dwa Unleashed. Wyścigi od E A. The Adventures of Tintin. Niedawno miałem to chyba na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, z tego co pamiętam. Hitman Absolution. Nie wiem nawet, która to jest część. Tych Hitmanów też było sporo. Call of Duty Black Ops. O, to będziemy mogli zagrać w zombiaki. No wreszcie się chyba uda. Tryb zombiaków. Więc jeśli ktoś z was ma tę grę i chciałby, żebym zrobił jakiegoś live'a, proszę pisać. Zrobimy. Call of Duty Modern Warfare trzy. W poprzedniej paczce mieliśmy na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tu mamy coś, czego też nie znam, po raz pierwszy to widzę. Mag.
Chyba nie jest to jakiś czarownik, ale <laughs> jakiś raczej tutaj F P S na to wychodzi. Dobrze. Kane and Lynch na P S trzy i mamy Kane and Lynch dwa. Ciekawe co to jest. Tą grę mieliśmy na Xboxa trzysta sześćdziesiąt w poprzedniej paczce. Jeśli to jest coś, yy, jeśli chodzi o jakąś strzelankę czy jakiś akcyjniak, chętnie bym to sprawdził. Na screenshotach z tyłu wygląda, powiedzmy, interesująco. No nie wiem, ktoś z was grał, może mi to polecić, czy to mi się spodoba, nie wiem. Bo ja jestem sympatykiem filmów akcji, szczególnie z lat dziewięćdziesiątych, wiesz, jakiś Van Damme, jakiś tam Sylvester Stallone, Schwarzenegger, tam Steven Seagal, Chuck Norris, takie rzeczy lubię. No nie wiem, czy ta gra ma taki klimat. Być może. Call of Duty Black Ops dwa. Prawdopodobnie tutaj również są zombie. Dishonored na P S trzy. Resident Evil pięć. Formuła jeden dwa tysiące dwanaście. Trochę uszkodzone pudełko, ale to nic. L A Noire od Rockstar. Prawdopodobnie na silniku G T A cztery. Tomb Raider Underworld. Też chętnie kiedyś bym sprawdził sobie. Na P S dwa też chyba było. I na P C ta wiem, że było, bo nawet miałem kiedyś. Bloodstone zero zero siedem, czyli James Bond. Daniel Craig tutaj jest narysowany. Resistance dwa. Need for Speed Hot Pursuit. Wyścigi, wiadomo. Call of Duty Advanced Warfare Day Zero Edition, jakaś taka edycja. A to chyba też na Xboxa trzysta sześćdziesiąt było chyba, no i nie wiem, czy na One nie było tutaj, teraz nie mam tej części, ale chyba było Advanced Warfare, chyba było też, no nie wiem, tych Call of Duty było tyle, że to najzagorzalsi fani chyba nawet nie wiedzą, bo mało chyba kto ma wszystkie części, czy ograł wszystkie części, no ale spoko. Yy, Guitar Hero World Tour, wiem, że też było na P S dwa to, bo nawet mam jeszcze parę sztuk. Operation Flashpoint Red River. Wiem, że kiedyś była taka po prostu gra Operation Flashpoint na P C ta jakieś dwadzieścia lat temu, więc to widocznie jedna z późniejszych części. G T A cztery, była dzisiaj o tym mowa przy L A Noire. Wiele osób uważa czwórkę za lepszą niż piątkę, chociaż wiadomo, to nie jest retro. Ja czekam teraz na y, Definite, Definitive Edition na P S cztery, P S pięć, czyli G T A trzy, G T A Vice City, G T A San Andreas. Najbardziej zagram, najchętniej zagrałbym w Vice City i w trójkę, ale no nie mam jeszcze P S cztery, nie mam P S pięć. Fajnie by było właśnie zrobić z tego livestream, o po prostu jaram się bardzo. O! Fallout New Vegas.
Yy, W W dwanaście, czyli Wrestling z dwa tysiące dwunastego roku. Need for Speed Undercover. Wyścigi, wiadomo. Battlefield trzy Limited Edition, tym razem jakaś taka edycja. Prawdopodobnie jakieś tutaj były dodatki na, w postaci kodów. Prawdopodobnie już nieaktualnych, ale to nic. Far Cry dwa. Medal of Honor Warfighter. U F C dwa tysiące dziesięć Undisputed, czyli M M A i te sporty walki. Splinter Cell Blacklist. Skradanka. Assassin's Creed trójka. Teraz mamy Resistance Fall of Man. To jest chyba jedynka, bo tam przed chwilą mieliśmy dwójkę. Wiem, że jeszcze jest trójka z taką też czaszką czerwoną, czy tam na czerwonym tle narysowaną tutaj na okładce. Więc to jest, zdaje się, jedynka. Mm, Call of Duty Modern Warfare dwa. U mnie z tego były też live streamy. Fajna strzelanka. Po prostu i co tu więcej dodać, no. Miłe wspomnienia, bo było u mnie sporo z tego live streamów. Graliśmy tam z Torielem, z Bartkiem, z Mango i z innymi. Mm, Dead Island Riptide. O, ja o tym mówiłem przy poprzednim unboxingu, że chętnie bym jakieś zombiaki tutaj pokazał, więc może będzie teraz okazja. Transformers The Game. Na P S dwa też było, ale chyba inna zupełnie gra, chyba tylko ten sam był tytuł, bo ja chyba nawet kiedyś tych Transformersów pokazywałem na jakimś live streamie. Możecie go odszukać, chyba zupełnie to były dwie inne gry. Saints Row cztery i Saints Row The Third, czyli trzecia część. Zawsze mi się one myliły, bo obie mają taką fioletową okładkę. Gameplayowo ciężko mi powiedzieć, czy podobne, czy nie, bo w żadną część Saints Row'a nie grałem. To nie są moje lata gier. Y, to jest dwadzieścia jeden? Nie, piętnaście. W W Y, SmackDown, y, nie, bez SmackDown, y, piętnaście, dwa K piętnaście, Wrestling. Need for Speed Shift, wyścigi. Little Big Planet, o, z tego kiedyś były też u mnie live streamy i z dwójki chyba też. Batman Arkham Asylum. Znowu Need for Speed, Most Wanted, kurde, dzisiaj tych Need for Speedów no to sporo mamy. Call of Duty World at War. Też tych Call of Duty sporo, sporo, sporo. FIFA piętnaście. Madden dziesięć, czyli to jest chyba rugby. Dalej lecimy. Mamy teraz Formułę jeden dwa tysiące dziesięć. Wiadomo, wyścigi. I teraz mamy Formuła jeden Championship Edition. O, czym to się różni? Ciekawe. I który to rok jest? Rok, rok, rok jest podany. dwa tysiące siódmy chyba? Chyba tak. No, chyba tak, no. Yy, teraz mamy FIFA trzynaście. Mamy N B A dwa tysiące jedenaście.
Nie wiem, czy to nie jest Michael Jordan przypadkiem, ale chyba to już wtedy nie grał. Yy, FIFA Street to chyba jest ten. Messi chyba na okładce. W W SmackDown versus Raw dwa tysiące jedenaście, czyli jeszcze te SmackDowny wychodziły jednak. Chociaż to chyba ostatnia część, bo później to już się nazywało bez SmackDown. No nie wiem, no. Nie znam się na tych wrestlingach. Guitar Hero Live. Nie wiem, dlaczego zawsze ten element do grania na gitarze nazywa się kostką, jeśli to jest, nie wiem, takie półokrągłe, ale okej, każdy mówi na to kostka. SmackDown versus Raw dwa tysiące jedenaście też znowu to samo, tylko tam wcześniej chyba było platynowe wydanie, zaraz zobaczymy. Nie, po prostu pudełko było platynowe, ale wydanie to samo. Po prostu tutaj jest szare pudełko, takie srebrne, a tu przezroczyste. I zbliżamy się powoli do końca. W W trzynaście. Mamy FIFA czternaście, ale w Steelbooku. Nawet nie wiedziałem, że FIFA wychodziła w Steelbookach, ale to było. To to takie było naciąganie klientów, nie? Że będziesz miał Steelbook, postawisz sobie na półce, no ale co z tego, że za rok już on będzie warty <laughs> znacznie mniej, prawda? No ale mimo wszystko, jeśli ktoś zbiera Steelbooki, to zapraszam, po prostu można mieć, no. No, ludzie teraz na tych, na punkcie Steelbooków zwariowali troszeczkę. To to było na Xboxa, tak? Tak, to na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc to on obok. No i tu mamy jeszcze dwie gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jest chyba najciekawszy tytuł dzisiaj, najbardziej takim, wydaje mi się, najrzadszy. Plants versus. Zombies Garden Warfare. Z tych wszystkich gier, które dzisiaj były, to bym chyba to pierwsze uruchomił, bo po prostu ja lubię dziwne i różne mało znane gry. Ciekawe, co to jest tak naprawdę, bo o tym Plants versus. Zombies wiele razy słyszałem i nigdy nie grałem w żadną część. No i Medal of Honor, tutaj ten remake. Mm, kiedyś grałem na PlayStation trzy, bo mój brat kiedyś to miał. Całkiem fajna strzelanka, dosyć dynamiczna i myślę, że nawet dorównująca, a może nawet, kto wie, może lepsza niż Call of Duty. Więc dziękuję bardzo na, za dzisiaj, proszę Państwa. Jeśli ktoś jest zainteresowany tymi gratami PlayStation trzy, Xboxy lub tymi grami, które właśnie postawiłem z tej strony. Yy, o, tutaj. To są te gry tutaj. Zasłaniam trochę nogą, o. To zapraszam, proszę pisać. Yy, od razu bez wystawiania na Allegro można je po prostu wam wysłać, jeśli ktoś z was chciałby po prostu którąś z tych gier mieć. Proszę śmiało dawać znać na Messengerze czy, czy, czy na mailu. Wiadomo, można mnie łatwo znaleźć, ja jestem y, mobilny, wiadomo, na wszystkie wiadomości odpisuję, wszystko czytam. Wiadomo. Także dziękuję bardzo i proszę jeszcze pozostawić kciuk do góry.
Komentarz, czy którąś z tych gier znacie, lubicie, czy coś możecie o niej powiedzieć. A jeśli nie masz, nie masz coś innego ciekawego do napisania, a chciałbyś wspomóc mój kanał, to zapraszam do zostawienia chociażby komentarza dla statystyk. Można napisać K D S albo nawet kropkę postawić. No i zostaw suba, jeśli chcesz więcej tego typu materiałów na YouTubie oglądać. Także mój kanał cały czas się rozwija, jest już ponad tysiąc materiałów. Oglądaj starsze materiały również. Jest tego całe mnóstwo. Stare konsole, PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasus, konsole Segi. Zdarzają się również P S trzy i inne y, platformy. Także zapraszam. Dziękuję bardzo. Do następnego. Cześć.